Jak wynika z raportów policji, średnio ponad dwa tysiące motocyklistów rocznie ulega różnego rodzaju wypadkom na drodze. Przy czym najwięcej wypadków ma miejsce w czasie, kiedy warunki pogodowe są dobre. Czyli jeżeli jezdnia jest sucha, nie ma deszczu, zarówno motocyklista, jak i kierujący pojazdem rozwijają prędkości wyższe niż dopuszczalne i to stwarza ryzyko właśnie zaistnienia takiego wypadku. Przy czym zderzenie motocyklisty z samochodem najczęściej kończy się tragicznie dla samego motocyklisty, ponieważ masa pojazdów jest znacząco różna i zderzenie z pojazdem powoduje często bardzo ciężkie obrażenia ciała, a nawet w kilkuset przypadkach rocznie są to wypadki ze skutkiem śmiertelnym. Najczęściej motocyklista poszkodowany w zderzeniu samochodem doznaje poważnych obrażeń ciała. Nierzadko zdarza się, że doznaje przykładowo amputacji kończyny, co generuje dla niego poważne trudności w życiu, w powrocie do, do normalnego życia po wypadku. Jeżeli motocyklista nie jest sprawcą, ma prawo domagania się od ubezpieczyciela pojazdu, który spowodował wypadek, zarówno zadośćuczynienia za doznaną krzywdę, ale też naprawienia szkody w postaci odszkodowania za koszty wynikające z wypadku. Często zdarza się, że skutkiem takiego wypadku jest amputacja kończyny i co generuje dla poszkodowanego koszty sięgające kilkuset tysięcy złotych za protezę każdej kończyny. To jest znaczące obciążenie finansowe, które w przypadku, gdy motocyklista nie jest sprawcą, może domagać się naprawienia jego od ubezpieczyciela sprawcy.